Drogowskaz. Autor Małgorzata Bloch. Prognozy od dawna ostrzegały przed śniegiem. Alerty przychodziły codziennie, ale dotąd opady co najwyżej utrudniały jazdę. Była sobota, więc jak co tydzień ruszyłem do rodziców. Ubrany na cebulkę tak, jak lubiła mama. Czapka naciągnięta na uszy, rękawiczki w kieszeniach. Najpierw musiałem zmierzyć się z zasypanym autem. Zmiotka w dłoń. Chwilę później w nagrzanym samochodzie odmarzałem po mrozie. Czternaście kilometrów. Nic strasznego. Wystarczyło jednak wyjechać spod bloku. Nieśmiałe płatki śniegu szybko zmieniły się w zwartą białą ścianę. Jezdnia zniknęła pod ubitym puchem. Musiałem zwolnić, choć nie wyjechałem jeszcze z miasta. Dalej był już tylko las i droga, którą znałem na pamięć. Wystarczyło opuścić miasto, by świat zmienił się całkowicie. Dzień pociemniał, jakby śnieg przykrył nawet światło. Droga przestała być gładka. Koleiny, zaspy, dziury. Jedna z nich zakończyła wszystko. Prawe koło wpadło w zaspę i samochód utknął. Wysiadłem. Auto było uziemione. Ruszyłem pieszo przed siebie. Jeszcze próbowałem wierzyć, że wiem, gdzie jestem. Ale samochód zniknął w zadymce, szybciej niż się spodziewałem. Telefon w niczym nie pomógł. Nawigacja pokazywała tylko kręcące się kółko. Z informacją, że jestem poza trasą. Zawróciłem, chcąc wrócić do auta. Tam przynajmniej działało ogrzewanie, ale ślady zdążył zasypać śnieg. Zamiast samochodu zobaczyłem drogowskaz. Podszedłem bliżej i wtedy zrozumiałem, że to nie znak. Stał tam człowiek, ręce miał rozłożone szeroko, jakby wskazywał kierunki. Futrzany płaszcz wziąłem wcześniej za sople, bez twarzy. A jednak im bliżej byłem, tym wyraźniej widziałem długą, zasypaną brodę i zamknięte powieki. Wiatr rozwiewał jego włosy. Przystanąłem. Mróz przenikał do kości. Pomyślałem, że to posąg, bo nikt żywy nie mógł tu stać. Musiałem go dotknąć. Wyciągnąłem dłoń, ale zanim palce go musnęły, otworzył oczy. Idź, szepnął. Ten głos przeraził mnie bardziej niż fakt, że był żywy. Dokąd? Zapytałem zdezorientowany. Opuścił jedną rękę, tym razem wskazywał w prawo. Bałem się pytać, ruszyłem. Gdy obejrzałem się za siebie, znów był tylko drogowskazem. Szedłem do utraty sił, aż zobaczyłem samochód. Moje zbawienie. Wsiadłem, ale silnik nie odpalił. Robiło się coraz zimniej, coraz ciemniej.
Śnieg padał równo, spokojnie, okrywał wszystko ciszą. W porywach wiatru dostrzegłem sylwetki. Zmierzały dokładnie, w kierunku, który wskazywał drogowskaz. Poczułem, że muszę wysiąść, dołączyć do nich. Sięgnąłem do klamki, drzwi ustąpiły bez oporu, ale nie czułem chłodu na skórze.